Siemanko wszystkim na moim kanale. Ostatnio pisałem na moim fanpage'u, a mianowicie jaką petardą, mam tutaj Dum Buma i Dragon Booma, mam przetestować wytrzymałość spalonego czajnika. Proszę bardzo. Żonka się postarała, pozdrawiam żonkę. Na pierwszy ogień pójdzie petarda Dum Bum. Zobaczymy, jeśli rozsadzi czajnik, ok, jeśli nie, to wybraliście, że Dragon Boom będzie w drugiej kolejności do przetestowania wytrzymałości czajnika. Zapraszam do oglądania. Dum Bum. Mieliśmy czajnik. No cóż mogę powiedzieć. Dum Bum jednak jest jedną z najmocniejszych petard dostępną na naszym rynku. Co zostało z czajnika? Kawałek blaszki, kawałek blaszki, no i oczywiście spód. Teraz dla przykładu Wam pokażę czajnik po Black Deathie. Jak pamiętacie, był tutaj wrzucony. Czajnik jest cały bez dna. Czajnik po Dum Bumie. Żeby petardka się nie zmarnowała Dragon Boom, to ją też wystrzelimy. Nie wypał. Bardziej bym powiedział, była utylizacja dobrej petardy. A więc tak, Dum Bum daje radę. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, łapka w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału o tutaj. I mądre słówko na koniec. Pamiętajcie, że jak używacie takich petard jak Dum Bum, FP3 czy Dragon Boom, pamiętajcie, żeby je wystarczająco daleko wyrzucić. Nie rzucajcie komuś pod nogi, nie rzucajcie w zwierzęta. Daleko rzucajcie. Najlepiej podpalić i w długą. To byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie. Na razie.